Ale pada śnieg. Pada śnieg. Bardzo mocno. Oj. Czy mnie widać, czy mnie słychać? Czy mnie widać, czy mnie słychać, czy widać? Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Wrocław cały w śniegu. Wrocław cały w śniegu. Muszę wam powiedzieć, słuchajcie, że nie wiem, czy mnie słychać, bo tutaj coś zasięg. Zasięg nie halo. Ale jakie szczęście dzieci. No miałem 3 grupy, powiem wam, że no coś niesamowitego, jak te dzieciaki reagują. To jest najlepsza zapłata za ten zawód, który wykonuję. Czyli święty Mikołaj po prostu sprawia taką frajdę dzieciom. Jezu, te oczy tych dzieci takie błyszczące, świecące, śmiejące się, szczęśliwe. To jest coś najpiękniejszego, co można dostać, no. Oj, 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 oj. <laughs> Piękna sprawa, powiem wam. Piękna sprawa. Dostałem też od przedszkola jakiś prezent. Później podjedziemy, to zobaczymy, co to za prezent jest. O, no, jest co roku, <laughs> co roku naprawdę. Nie wiem ile ja lat to robię? 5? Nie, 4? Chyba z 4 lata już. Czwarty sezon mikołajowy. Ale śniegu dzisiaj, no. 6 grudnia i zasypało śniegiem Wrocław po prostu. Jakie to fajne uczucie komuś sprawić taką przyjemność. Super. Te dzieciaki mnie naładowały pozytywną energią. O, nawet korków nie ma we Wrocławiu. Słuchajcie, idziemy do stodoły. Zobaczymy, co tam Grzegorz Elf porabia. Uhuhu. Idziemy tędy.
O matko. Słuchajcie, coś tutaj dostałem fajnego. O, ale numer. Taką kulę. Kulę kręgulę dostałem. <laughs> I z bulikiem, no. Super. Super sprawa. Super sprawa. Jeszcze muszę ponagrywać różne życzenia dla różnych osób. Jest tam kto? Halo, halo. Ho, ho, ho. Się ludzie niektórzy dziwnie patrzą, że Mikołaj jedzie w aucie. <laughs> Cześć Ela, cześć Ela. Jak tam u ciebie? Był Mikołaj? <laughs> O, może tu ktoś Mikołaja wpuści. O, dziękuję, dziękuję. O, poszukiwacz tankietek, cześć. Gorąco tutaj, gorąco Mikołajowi strasznie. Którą mamy? 10:43. Dzisiaj ulotki, słuchajcie, spóźnił się mój grafik i ulotki z Mikołajem na motocyklu dopiero dzisiaj. No właśnie, Grzesiowi miałem powiedzieć, że miał do paczek, będziemy musieli doklejać teraz. Grzesiu oczywiście od rana paczki kleci. A mu się przydało, żeby doszły paczki z ulotkami świątecznymi. Nie było, Ela? No, no, no. Ale ślisko. Jest 0 stopni. Śniegu napadało strasznie dużo. Wszyscy jadą 20 na godzinę.
Dzisiaj musiałbym sobie jakiś tron przygotować w stodole. Przy junaku. Przy szopce. <laughs> W szopce przy junaku. Kolędować można niedługo. O. A, jeszcze miałem do jednego podjechać. W Dino są fajne Hot Wheelsy. Hot Wheelsy. Muszę je gdzieś tam ponamierzać jeszcze. Także 6 grudnia zawsze dużo pracy, ale to takiej pracy nakręcającej pozytywnie. To szczęście dzieciaczków, takie szkliste oczka, jak mnie widzą, to jest naprawdę coś niesamowitego. To jest taka zapłata po prostu, widząc to szczęście dzieci, no niesamowite to jest. Niesamowita sprawa odwiedzać dzieci w tym dniu, widzieć ich szczęśliwe buzie. Helenka <laughs> miała takie przeszklone oczy, po prostu. Janek też. I dużo dzieci. Dzieci chciały się przytulać, zdjęcia robić. No, super sprawa. Buklandia, o, <laughs> pozdrawiam, pozdrawiam. No. Tak już mam od kilku lat, od kiedy dzieci są w przedszkolu, że dorabiam jako pomocnik świętego Mikołaja. Czy dorabiam? No za darmo to robię, ale to, co dostaję od tych dzieci, to jak widzę, jakie one są szczęśliwe, to jest coś niesamowitego. Ile energii takie dzieci potrafią przekazać człowiekowi. Możemy się uczyć od dzieci po prostu. Jak żyć, jak być szczęśliwym, jak mieć pogodę ducha. No te dzieciaki się cieszą wszystkim. Rewelacja. O, Boguś jest. Witam cię serdecznie, Boguś. Oj, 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 oj. Jessa, hejo, hejo, hejo. Witam. No, we Wrocławiu pada śnieg.
Piękne piosenki mi dzieci przygotowały. Dostałem nawet jakiś rysunek od jednego dzieciaka. Gdzieś tutaj miałem go. O. Kolega Olaf mi przygotował, zobaczcie jakie serduszka. Taki rysunek dla Mikołaja przygotował. No. Rewelacja. Jadę w kolejne miejsce, Ola. Nie Ola, Milenka chyba, tak? Milenka. Aha, to jest mojej siostry konto, jestem chłopakiem. Okej, to pozdrawiam cię serdecznie. Pozdrawiam cię serdecznie i pozdrawiam twoją siostrę. Sypię śniegiem. Zobaczymy, czy ulotki przyszły. Dzisiaj kilka paczek miało do mnie przyjść. A, zaraz zobaczysz, w jakie miejsce jadę. Bardzo fajne i magiczne. Do magicznej motocyklowej stodoły Marcina jadę. <laughs> Ho, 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 moi milusińscy! Ho, ho, ho. Czekaj, oczywiście, że czekaj. Powinienem się zjawić.
O, ho, ho. Nie, <laughs> dzieciaki, gdzie? Celinko, Celinko, gdzie to moje robaczki? <laughs> Robaczki w życiu. O, czapka! Spokojnie, Milenka, czapka wystarczy. Biało we Wrocławiu. Uhu. Ho, ho, ho. Oj, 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 oj. Ale mi tu wypadło. Tu mam worek. Tu mam prezenty, które dostałem ja. Ho, ho, ho! Czy jest tutaj mój pomocnik? Ho, ho! Dzień dobry, dzień dobry. Jest tu ciemno. O, tutaj zostawimy worek.
Kuba, cześć. Witam, witam. Czekajcie, gdzie to? O, idę zaraz zobaczę, czy przyszły tutaj ulotki mikołajowe. Oho. Dobra, idę zobaczyć, czy to przyszło, czy to nie przyszło. Teraz jeszcze się tutaj dzieciaczki dopytują. Czekaj, to przymknij. O! Jak ktoś nie dostał prezentu, to może sobie zakupić w zaprzyjaźnionym sklepie z prezentami.
Live'a robisz, tak?
Tak, jestem.
Sól przyszła.
Widziałem, że sól dużo.
Albo ty, albo oni zły numer telefonu podaliście.
A kto był numer jaki?
505.
O, to ja nie wiem, to nie.
I on już chciał jechać, nie?
Aha, a jak go złapałeś?
Bo Kamila zareagowała, bo zadzwonił chyba do drzwi.
Aha. O, czekajcie, zobaczcie, co tu pięknego dzisiaj doszło. O.
Każda paczuszka dostanie coś takiego. Wesołych świąt, moi mili, moi kochani.
Dawaj garść.
Czekaj. No daj to, mój pomocniku. O, no właśnie, wiara. Dobrze Kuba mówi, słuchajcie, wiara czyni cuda. Wiara czyni cuda.
No widzisz, tak, ja wierzyłem, że te ulotki będą.
I doszły, zobaczcie. Zobaczcie, jakie ładne. To jest taki plakacik, pocztówka. I każda paczka zamówiona dzisiaj dostaje takie. Do końca roku wszystkie paczki dostaną. Takie fajne. Fajne rzeczy. O, jeszcze takiej ładnej nie widziałem, powiem wam. Na motorze. Słuchajcie, ja już kończę, bo dzisiaj dużo pracy. Dużo pracy, także miłego dnia. Wszystkiego co najlepsze, dużo pogody ducha, dużo szczęścia, dużo wszystkiego, co sobie tam życzycie. Ja was żegnam, kochani. Pa, pa.